Od początku, jak się znam, jak byliśmy jeszcze bardzo młodzi, a były takie czasy, że byliśmy bardzo, też byliśmy młodzi, pan się zajmował zawsze strefą rolnictwa w, w Europie Zachodniej, tego rolnictwa starounijnego i miał pan kontakt, widział pan, co się dzieje.
My też, też byliśmy młodzi.
Pewnie pan wie, bo to już te czasy minęły dawno, że siedemdziesiąt blisko procent budżetu szło, szło na wspólną politykę.
Nie, nie blisko siedemdziesiąt lat, ponad siedemdziesiąt, ponad siedemdziesiąt, tak, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa procent.
Ponad siedemdziesiąt rolnego. Teraz to jest ile? trzydzieści dwa. I, te, I w związku z tym mam pytanie, tyle lat się ładowało Unia, ładowała się w rolnictwo, w wspomagania, stworzyła system, żeby to niszczyć, zniszczyć to za Volkswageny?
Znaczy, no też znowu za daleko pan redaktor się posuwa, mówiąc, że niszczymy to, cośmy w jakiś sposób stworzyli.
Ja idę trochę na skróty, zgodzę się.
No to nie, nie, ale no, tak, tak, tak.
Zna, zna mnie pan, że ja idę na skróty.
Na pewno, na, na, na pewno e, no, doprowadziliśmy do określonego poziomu rozwoju rolnictwa europejskiego. Ono jest dalej bardzo zróżnicowane, no bo nowe kraje członkowskie pomimo dwudziestolecia obecności w Unii ciągle są na drodze rozwoju, modernizacji i tak dalej, bo w rolnictwie się te zmiany dokonują wolniej, choć one miały istotne tempo po wejściu Polski i całej dziesiątki krajów w roku dwa tysiące czwartym do, do Unii. I te rezultaty, rezultaty są widoczne. Oczywiście no, mamy nadwyżki w poziomie eksportu, jeśli chodzi o Unię Europejską w zakresie produktów rolnych i spożywczych.
Jest największy, największy na świecie eksporterem produktów rolnych.
Mamy nadwyżkę. Tak. Tak, mamy także nadwyżki w eksporcie artykułów rolno-spożywczych jako Polska. Oczywiście tu by można dyskutować o strukturze eksportu, bo w tym, w tym eksporcie to jest i produkty wyrobu tytoniowego, alkoholowego, ale także ogromne produkcje wielkości drobiu, nawet czy wołowiny, produktów mleczarskich, owoców, ale także nawet eksportujemy przetwory mięsne, pomimo że jesteśmy importerem mięsa wieprzowego, ale importujemy, przetwarzamy i eksportujemy przetworzone produkty mięsne.
Zejdźmy troszeczkę do, tutaj, do, do, do rolników. Mam, odbył pan szereg cyklu tak społecznych konsultacji z samorządem rolniczym, z innymi organizacjami. Jak często słyszał pan takie hasła typowe, no to wyjdźmy z tego eurokołchozu na tych spotkaniach?
Tak, myślę, że to są, to są takie...
Czy, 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 czy inne, bardziej obraźliwe nawet?
Tak, Gdy się rzeczywiście później zaczyna rozmawiać na sali konferencyjnej, a nie na blokadzie, to jest inna rozmowa. To wtedy rolnicy mówią, no tak, widzimy skalę zmian, ale my doceniamy to, co zostało zrobione, doceniamy te zmiany, które także dotyczą nas, zmiany pozytywne, ale my się zaczynamy bać bardziej o przyszłość, bo rośnie konkurencja. Rośnie konkurencja i e, e, no, proszę Państwa, e, jeśli ktoś kiedyś otrzymywał sto euro dwadzieścia lat temu w postaci dopłat i otrzyma je też dzisiaj, to te sto euro miały, miały inną wartość dwadzieścia lat temu niż dzisiaj, bo inflacja swoje zrobiła.
Przeliczę się na ceny nawozów, środków.
Inflacja swoje zrobiła, inflacja swoje zrobiła. Natomiast tak samo jeśli porównamy dopłaty, dopłaty, które otrzymujemy z Unii do wielkości plonów, czy wielkości wydajności, jeśli chodzi o produkcję mleka od krowy, no to wtedy widzimy, że te, te dopłaty, one mają coraz mniejsze znaczenie w stosunku do tej, do tej wzrost, wzrastającej wydajności. A więc no to, to trzeba być trochę no, źle oceniającym sytuację, żeby nie, nie, nie widzieć skali zmian i poprawy, która się dokonała, e, jeśli chodzi o rolnictwo polskie. Ale to jest no, na wiecu, e, e, emocje dominują i tak dalej.
Nie tylko na wiecu, w internecie, to są w internecie, w mediach społecznościowych.
No tak, ale to tak, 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 to, no to, to znowu, jeśli się zacznie e, e, rozmawiać na mediach i się zacznie u, używać argumentów merytorycznych, to albo druga strona e, nas zaczyna obrażać, albo, albo przerywa e, e, dyskusję.
Albo bot, albo, bo, albo boty. Bo, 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 jest, bo jest tak, po, można wytłumaczyć jednak rolnikom, moim zdaniem, że bez, że wystąpienie z Unii to jest, to jest brak przyszłości dla polskiego rolnictwa. Unia można krytykować wszystko, ale z, z, bardzo się mało, bardzo mało, bardzo mało rolników zdaje sobie z tego sprawę, czy w ogóle społeczeństwa, że wyjście z Unii oznacza dużą zmianę w geopolityce europejskiej. Staje, stajemy, z tego ucieszą się dwa państwa. Rosja i moim zdaniem też Niemcy. Może pan nie komentować mojej myśli.
Tak, skomentuję za chwilę, ale to jest tak, że Te zmiany, które się dokonały, one no, zmieniły bardzo rzeczywistość. A proszę mi pokazać w tym teraz takim globalnym świecie, bardzo otwartym, gdzie jest nie tylko wspólny rynek na, na obszarze Unii Europejskiej, ale także coraz więcej tych porozumień typu Mercosur, czy w przyszłości Ukraina, czy Meksyk, które podpisywały porozumienia z Unią, że właściwie tylko właściwie Korea Północna jest, zamknęła się i teraz zamykają się, zamyka się trochę Rosja, ale Rosja jest tak wielka, tak różnorodna, że ona się może bardziej zamykać. A tak to nie ma krajów, które są...
Ale, ale co mówić o Korei Północnej, ona by bez chińskiego ryżu nie, przy, nie, nie, nie przeżyła.
Nie... No, no tak, no tak, to też, ale, ale jeśli chodzi natomiast o... No tak, to, to historycznie w tej chwili pewne elementy się powtarzają, bo jednak no, dominacja Rosji, jeśli parę lat temu wynikała z, no, z eksportu głównie gazu, czy oleju, czy ropy, to teraz, kiedy nie, nie, nie ma, no, ograniczony jest rynek sprzedaży ropy i gazu, Rosja przetwarza gaz głównie na nawozy, produkuje, tak, produkuje i nie tylko nawozami, ale także do, ma wysoką produkcję zbóż.
Na nawozy i robi zamieszanie na polskim rynku
W tej chwili coraz większą produkcję i drobiu czy mięsa wieprzowego, ale poprzez wysoką produkcję i duży eksport zbóż właściwie po bardzo niskich cenach doprowadziła do pewnego, no, pewnego zrujnowania rynku zboża na szczeblu światowym.
zbóż.
Weszła w różne obszary, gdzie po prostu, żeby uzyskać dojście na rynki, a czasami wręcz w takich promocjach, żeby tylko wejść. Żeby tylko wejść i pozyskać dany rynek, a później się jednak swoje odbije, jeśli chodzi o ceny. Natomiast Niemcy no, poszły na układ z Rosją, żeby mieć tanią i dostęp do, do energii. Zamknęli u siebie produkcję Jeśli chodzi o elektrownie jądrowe, oparli się zbyt mocno na importowanym gazie z Rosji, no co no, uzależniło ich gospodarczo, ale także, można powiedzieć, na pewnym sensie politycznie. I dlatego teraz no, o, tutaj to też wpływa na kondycję przemysłu, no bo produkcja, przemysł wyhamował i jest bardzo niski rozwój w Niemczech, co jest dla nas bardzo niekorzystne, bo my większość swojego eksportu realizujemy jednak do, do Niemiec, no, no to jesteśmy podwykonawcy.
Tak, tak, tak. Tak, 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 no ale, ale w tych rozważaniach geopolitycznych na temat wspólnoty europejskiej, później która przejęła nazwę E W G, a potem Unii Europejskiej, zapomina się o jednym, że ta ojcowie założyciele myśleli, że ten pomysł tej wspólnej Europy to też jest lekarstwo na to, żeby za kilkadziesiąt lat Niemcy nie powtórzyły trzydziestego dziewiątego roku.
No tak, tak, myślę, że no, to już jest inna Europa. Nawet ta duża pozycja gospodarcza Niemiec, która była w ostatnim okresie, teraz ona zmalała, ona no, już nie dyktuje takich warunków, jak to było w przeszłości. Myślę także, że no, dominacja, którą próbowała lansować była pani kanclerz Merkel, ona też się nie sprawdziła. Myślę, że jednak pomimo no, tej mocnej pozycji dalej, dalej, pomimo, wcześniej mówiłem o, o większym wzroście, ale, ale to już też nie ma tej dominacji Niemiec, jak była kiedyś.
Nie no,
To jest już inne podejście.
no ja wiem, że nie ma, nie ma, ale trzeba też nie zapominać, że A F D nazywa ziemię za Odrą Niemcami Wschodnimi. To wszystko, wszystko jest płynne. Nie, nie, już skończmy temat Niemiec, jest na razie jest, jest, te gospodarki funkcjonują. Chodzi, chodzi o przyszłość po prostu.
Chodzi o przyszłość. Ja, <clears throat> ja uważam, że pomimo tych wszystkich zawirowań, kryzysów i tych kryzysów międzynarodowych wywoływanych przez wojnę, przez y, wszelkiego rodzaju blokady w handlu, ogromną konkurencję, bardzo dużą dominację kapitału. Właściwie kapitał, wielkie korporacje no, ma, decydują o rozwoju i maleje funkcja państw. Państw. Funkcja państw się właściwie ogranicza do spraw regulacyjnych, ale w tej chwili potrzebne są regulacje nie na szczeblu krajowym, Już za małe, za mało jest regulacji na, czy niewystarczające są regulacje na szczeblu unijnym.
Tak.
Brak regulacji, yy, tak, to by były regulacjami światowymi.
Które były obroniło gospodarskie.
Wiecie Państwo, kiedyś yy, yy, pan prezydent Wałęsa, który ma takiego nosa politycznego, mówił, potrzebny jest taki rząd światowy, który by ustalił pewne reguły gry w zakresie finansów, rozwoju, obronności. No, no, pewne próby w tym zakresie robi, robił Bank Światowy, Międzynarodowy Fundusz Walutowy, W T O, Światowa Organizacja Handlu. I no, to, to nie wszystko tutaj wychodzi. Dla przykładu Światowa Organizacja Handlu, W T O, no, nie ma tej pozycji, jaką powinna mieć. W związku z tym te funkcje Światowej Organizacji Handlu są zastępowane przez porozumienia takie jak Unia Mercosur, Unia Meksyk, Unia Japonia, Unia Indie czy, czy tak dalej.
BRICS, BRICS, porozumienie szanghajskie.
Także, także przez porozumienia regionalne. I przecież na ukończeniu było porozumienie tak zwane T T I P między Unią Europejską a Stanami Zjednoczonymi i ono było już na, w końcowej fazie ustaleń, ale kiedy przyszedł prezydent Trump w pierwszej kadencji, właściwie zatrzymał wszystkie, wszystkie roz, rozmowy, które prowadziły do zwiększenia wymiany, obniżenia ceł, czy prawie likwidacji, czy także likwidacji kontyngentów między tymi dwoma gospodarkami, największymi gospodarkami wtedy jeszcze Stanów i Unii, no bo w tej chwili no, istotna pozycja jest gospodarki chińskiej czy rozwijającej się Indii. I w tej chwili właściwie do, weszliśmy w etap ogromnej rywalizacji, którą została wywołana przez politykę prezydenta Trumpa.
Na zakończenie zaczęliśmy Mercosur, skończymy Mercosur. Do większości, do mniejszości blokującej to wystarczy cztery kraje. Na przykład, no, czyli weźmy, weźmy Francja, która nie chce Mercosur, yy, Polska, yy, Irlandia, której Mercosur zajrzy.
I trzydzieści pięć procent ludności. No i Polska, no gdyby, no i gdyby jeszcze Włochy były, ale
No i właśnie, i, i chodzi, chodzi mi właśnie o te o Włochy, bo, bo obecna opozycja jest przeciwko Mercosurowi, rząd, którego pan jest członkiem, jest też przeciwko Mercosurowi.
no,
Czy oczekuje pan od premiera Morawieckiego, że wykorzysta swoje, swoją pozycję, aby przekonać prezes, premier Meloni?
no ale proszę pana, pani premier Meloni gra o interes swojego państwa. Jasno dała sygnał, że jest przeciwna.
sprawą Mercosuru, ale może rozmawiać. Może rozmawiać o warunkach no, odejścia od tego sprzeciwu, a więc można powiedzieć, że jest otwarta na negocjacje, na pewne środki, które by rekompensowały straty, które poniosą rolnicy i nie tylko rolnicy we Włoszech. W związku z tym no, to jest dobry przykład, jak się pilnuje spraw e, krajowych, że e, e, są relacje, przyjaźnie.
Czy Francja się zachowa podobnie?
Francja?
Tak?
Myślę, że raczej nie, bo Francja ma, jest zbyt, ma zbyt dużo do stracenia, ale tak, żeby prestiżowo do, by miał odstąpić od swojej no, wspaniałej, którą się chlubi, wołowiny. W związku z tym raczej, raczej nie sądzę. Poza tym to by było, wzmocniło pozycję pani Le Pen i jej, jej ugrupowania. Także, także tutaj
Irlandia, jestem przekonany, że będzie przeciw Mercosurowi.
no tak, tak, tak się kiedy kalkulację bierze się raz Irlandię, raz Austrię, ale, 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 ale komisja postawia sobie za cel przeprowadzenie Mercosuru, chce, jest otwarta na a, pewne, pewne wsparcie czy zadośćuczynienie finansowe rolnikom.
To, to...
Także, że dzisiaj, dzisiaj w moich rozmowach z komisarzem Sefcoviczem padły te pytania, jakiej rekompensat by Polska otrzymywała.
Także Polska...
Ja nie podjąłem tematu, bo uważam, że najpierw żądamy zmian w porozumieniu handlowym z Mercosurem i, i te zmiany są możliwe. Nie możemy za jakieś jednorazowe wsparcie oddawać rynku.
Oczywiście.